Siemanko kochani, po dłuższej przerwie. Słuchajcie, nie dałem rady nagrywać nic. Musicie wybaczyć. Chciałbym wam powiedzieć dlaczego, ale no jednak chyba nie powiem dlaczego. Ale wam pokażę postępy prac. Kompletnie nic się prawie tutaj nie ruszyło. Fasada stoi, zrobiona z przodu, z boku tylko styropian, z drugiej strony nie ma jeszcze nic, od tyłu też jeszcze nie ma nic kompletnie. Tutaj nawet jak widzicie nie jest dokończone. Środek w ogóle nieruszony. Ech. Chciałbym wam powiedzieć dlaczego tak jest, ale niestety postanowiłem, że nie powiem. Ale co wam mogę powiedzieć? To kopareczka. Właśnie za pięć minut wjedzie tutaj pan z lawetą i moja kopareczka pierwszy raz pojedzie na robotę. Pierwszy raz w życiu swoim, znaczy może i w wcześniejszym życiu ona jeździła na pewno i to bardzo dużo, ale w moim życiu, kiedy ja ją zrobiłem, kiedy ją yy, całą, no, zrobiłem, naprawiłem, to ona pierwszy raz w życiu teraz pojedzie sobie na robotę, jutro kopać doły. Jedzie sto pięćdziesiąt kilometrów ode mnie. A gdzie jedzie? Jedzie do Kamila, którego zapewne już znacie, który jako jedyny pomógł mi ten dach zrobić bezinteresownie. Po prostu wiedział, że wiedział, że yy, to jest bardzo dużo roboty i przyjechał sto pięćdziesiąt kilometrów specjalnie, przez trzy dni jeździł sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby położyć ze mną tą blachę, za co jestem Kamilowi dozgonnie wdzięczny. A znacie Kamila na pewno z odcinka yy, z paneli fotowoltaicznych, które robiliśmy u niego na kontenerze. Właśnie zaraz będzie tutaj, bo już dzwonił. Pakujemy kopareczkę i lecimy do niego. Od jutra, od rana zaczynamy robotę, bo tym razem Kamil potrzebuje pomocy. Tak to działa, kochani. Ja potrzebowałem pomocy tu, a teraz Kamil potrzebuje pomocy. Oczywiście sam by sobie to zrobił tak samo, jak to mówi, ale pamiętajcie, wdzięczność jest bezcenna. Bezcenna. Dobra, słuchajcie, ja wam coś pokażę, co się zmieniło. Yy, tutaj się zmieniło, tak wam pra-, znaczy zmieniło się, no troszkę styropianu dodałem, tutaj dzisiaj troszkę właśnie yy, zrobiłem. Wam powiem tak, Dzisiaj mam jakiś lepszy dzień. Dzisiaj troszkę zrobiłem, czyli troszkę kołeczków powstawiałem, trochę już zeszlifowałem. Mam nadzieję, że na dniach y, zrobię tutaj elewację, w sensie siatkę, dlatego że słońce już wypaliło, wam pokażę, wypaliło i to właśnie dziwna sprawa, bo nie wypaliło tu fasady, ale patrzcie, co tu zrobiło. Patrzcie na to. Wypaliło normalnie styropian tutaj z góry. No. Żeby nie było, jest kilka dobrych miesięcy później, kilka dobrych miesięcy później od odcinka, którego robiłem dach i to bardzo dobrych kilka miesięcy. Patrzcie, ja dopiero teraz wstawiam pierwszą rajkę tutaj dachu. W tym momencie ja to robię. O Jezu, jak to brzydko wygląda. Ale to brzydko wygląda. No dobra, nie interesuje mnie to. Wstawiam pierwszą rajkę tutaj, pierwszego, pierwszą rajkę dachówek, bo to mi zostało. No ale Kamil dzwonił, żebym otworzył bramę już teraz, no i otworzyłem bramę i właśnie zaraz podjedzie, będzie cofał i tak to jest. W środku kompletnie nic się nie zmieniło. Co się zmieniło, to tu pierwszy raz w życiu mam babyki. Hmm. Mamy babyki. <laughs> No tak, słuchajcie, pomidorki, bardzo się martwiłem, że nie, nie, pomidorki nie wyrosną yy, i ogórki, że nie wyrosną. Patrzcie, mam jednego czerwonego. O, kilka, znaczy kilka, bardzo dużo zielonych. Ale patrzcie, ja myślałem, że ogórki w ogóle nie wyrosną, bo one w ogóle były malutkie na maksa. A zobaczcie, jakie ograsy. Wiecie co, ja się z tego naprawdę cieszę, dlatego że ja nigdy w życiu nie robiłem takich rzeczy. To są pierwszy raz, kiedy ja posadziłem cokolwiek. Znaczy, może nie, marchewkę posadziłem kiedyś, no. Marchewka wyrosła, tak po prostu sypnąłem psz, i ona wyrosła. Ale tak, żeby coś dbać, żeby podlewać, yy, no to pierwszy raz w życiu. Ten już wjechał, nawet nie wiedziałem kiedy, nie? Przywitaj się, Kamil, bo właśnie...
Zaraz tu wpadłem. Witam wszystkich.
Bo <laughs> człowiek z lasu. Słuchajcie, e, nawet nie wiedziałem kiedy, bo robiłem ten dach, a on już sobie tu wjechał. E, no i co? Będziemy ładować, tak jak mówię. Pierwsza robota.
Będzie pracowała ciężko.
<laughs> Pierwsza robota, zobaczymy, jak się sprawi.
Na zarobek.
No, nie, nie, zarobek. Panie, yy, zobaczymy, jak się sprawi. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. No tutaj widzieliście, nawet dzisiaj robiłem robotę, także, ale nie nagrywałem tego. Także wszystko jest chyba jak należy. E, za chwilę się włączę, jak będziemy wjeżdżać, zobaczymy, jak nam to pójdzie. No.
Krzywo, prosto, byle ostro.
No właśnie. Muszę się chyba napić, bo na trzeźwo nie mogę tego zdzierżyć. <laughs>
Jak chcesz, no dobra.
No dobra, zobaczymy yy, jak to... A, akurat kamerka na ten, na jego zad, nie?
Uuu.
Panie. Będzie czorno.
Euro sześć.
Jakby Niemiec to zobaczył, to by się za głowę złapał, nie?
Prosto w kamerę, to niedobrze wyglądało. Ojej.
Wjeżdżać?
Dawaj. No, dobra, ładnie. Ładnie środeczkiem idzie. Dawaj, dawaj.
Ja mogę, ale...
Dobra, teraz trochę taki wolny pójdzie, to no,
Wiesz co, ja mogę podjechać tyłem. Ja mogę pójść do tyłu dać, pa.
ale żeby nie było, aha, żeby się obrócić. No to daj, to się podjedziemy. Przejdzie, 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 przejdzie.
Weź zobacz. Przejdzie?
Przejdzie, przejdzie, dawaj, dawaj.
A weź kamerę. Czekaj. Weź tą kabinę, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dobra, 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 będzie. I opieraj to wszystko sobie teraz.
Mówisz tak? Tylko do tego, żeby nie spiznął.
O, bagażnik wrzuć. Wiesz co, jak jest dociążony samochód, to się dużo lepiej jedzie.
Tak, tak, no ja wiem. Ja już tam akumulator, ja muszę autami wjechać, nie?
A. Kurwa, może pasek. Ja tu miałem.
Dałem radę. Wjechałem na przyczepkę. Moja pierwsza przyczepka zaliczona. <laughs> Powiem wam, że było fajnie. No, zaprzęg niezły. Teraz polecimy sto pięćdziesiąt kilometrów. Jadę dzisiaj do Kamila, bo jutro chcemy zacząć od samego rana. Zrobimy coś tam robotki. Pomogę Kamilowi, odwdzięczę się, tak jak mówiłem. E, Kamil ma bardzo dobre serce i wiele razy, wiele razy pomagał mi. Wiele razy. To już ten dach, to już jest po prostu tylko formalność z tego, co o, ten chłop mi pomagał. No dobra. Rozłączam się na chwilkę, bo mam jeszcze rzeczy do, yy, do zabrania i włączę się, jak będziemy lecieć. Słuchajcie, kilka chwil później, a patrzcie, jak czarno jest już. Kurde, chyba się lato kończy, co? A jest dzisiaj, dzisiaj jest dwunastego yy, sierpnia. dwunastego sierpnia, patrzcie. Godzina dwudziesta pierwsza. Ech, strasznie ciemno. No i co, zapakowany, gotowi do drogi. Wyjedzie Kamil, ja wjadę autami i możemy ruszać. No i witam wszystkich w kolejny piękny dzień. Yy, mamy poraneczek, siódma rano. Kopareczka jeszcze na przyczepie, właśnie u kumpla. No i co? I zaczynamy tutaj działać. Co będziemy działać? Zaraz wam pokażę. Mi się wydaje, że to szybciutka akcja, ale przy okazji jak jest koparka, to jeszcze pewnie jakieś inne prace wykonamy. Kamil chce zrobić sobie zadaszenie tutaj, jeszcze taki yy, wielki taras zrobić jakby i zadaszenie pod samochody tutaj. Dla samochodów. No i robi słupy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i kopał te dwa rowki tam, żeby zrobić te słupy. I mówi, zeszło mu się cały dzień, tylko na dwa. No i co? Kopareczką, no i ile to kopareczką tych e, rowów wykopać? Zniwelujemy tą górkę tutaj. O, co tutaj jest? Nie, nie wiem, czy widać tak. O, widać. No i porobimy jakieś inne prace. No, myślę, że chłop będzie zadowolony. A później pokażemy jeszcze drzewko.
Jak będzie spadać. No. Dobra, zaczynamy działać. Włączę się później, jak, jak będę zjeżdżał koparką.